No cześć, witam Cię serdecznie, tutaj Tomek ze Florens Market. Jesteś oczywiście na kanale, w którym rozmawiamy sobie o roślinach. Dzisiaj powiem Wam o roślinach ogrodowych, ale też o roślinach egzotycznych w Waszych domach. Zbliża się jesień, więc będziecie mieli okazję obcować z pięknymi kolorami roślin. Jedną z takich roślin jest roślina, o której powiem, houtunia. Roślina, dzięki której możecie zyskać 10 lat swojego życia. Kolejnym tematem w dzisiejszym odcinku będzie syngonium. Powiem Wam, co zrobić, aby urosło do takiej wielkości. I w następnej części filmu, ze względu na właśnie tą jesień i te piękne barwy, pokażę Wam trzy piękne rośliny domowe w kolorach żółtych. Ale zanim przejdziemy do tego tematu, zapraszam Was do zapoznania się z pięknymi odmianami maranty. Maranta to bardzo wdzięczna roślina, która rośnie naprawdę łatwo. Jeżeli jesteś amatorem, amatorką, jeżeli chodzi o rośliny domowe, to ta roślina sprawdzi Wam się właśnie doskonale. Dlaczego o tym mówię? Bo właśnie w tym momencie macie okazję zakupu takich pięknych, małych sadzoneczek w bardzo niskich cenach. Zerknijcie sobie do opisu, tam przeprowadzę linka, który Was przeprowadzi po prostu do tej rośliny. Jest to roślina, która idealnie rośnie w warunkach domowych. Dodatkowo maranta Leuconeura variegata ma przepiękne wariegacje na liściach, dzięki którym macie okazję mieć w swoim domu roślinę kolekcjonerską. Jest kilka odmian maranty, które świetnie rosną. Ja osobiście polecam wariegatę, dlatego że ona szybko rośnie, bezproblemowo i cały czas ładnie wygląda. Oczywiście drugą znaną odmianą maranty jest maranta w odmianie Lemon Lime. To właśnie te liście, które widzicie ze mną, to jest maranta Lemon Lime. Ona wyróżnia się takimi wzorami na liściach i też jest uważana za roślinę kolekcjonerską. Trzecią odmianą maranty, ja uważam jedną z najpiękniejszych, jest maranta w odmianie Fascinator Tricolor. Ona ma przepiękne liście w kolorze czerwono-zielonym. Ta maranta rośnie troszeczkę bardziej bujnie, troszeczkę wolniej, ale też można ją polecić. A pomiędzy tym wszystkim znajdziecie jeszcze dwie kolekcjonerskie odmiany. Takie odmiany jak Light Wine, odmiana, która jest jasna, ma te unerwienie takie białe, uchodzi za bardzo kolekcjonerską. Silver Band. To właśnie te maranty, które za mną widzicie, to odmiany o takim dziwnym kolorze liści, bardzo ładne. Blaszki liściowe maranty zawsze wybarwiają się w zależności od wieku. Także widzicie, że maranty te są niesamowicie ciekawe.
Także polecam Wam ze względu właśnie na te maluszki, które aktualnie mamy. One są w niesamowitej cenie. W tym momencie <laughs> mamy nadwyżki produkcyjne tej rośliny, a to właśnie, że jesteśmy producentem roślin domowych i ogrodowych, pozwala nam właśnie takie nadwyżki Wam sprzedawać w bardzo niskich cenach. Także zostań już kolekcjonerem tych roślin egzotycznych, a właśnie w pierwszej kolejności zacznij bawić się w maranty, bo to rośliny bardzo łatwe w uprawie. Oczywiście tych roślin marantowatych jest o wiele więcej. Do marantowatych również zaliczamy różne rodzaje kalatei, które mają przepiękne kolory liści, jednak kalatea to roślina troszeczkę bardziej wymagająca. Maranty będą wymagały od Was o wiele, wiele mniej, jeżeli chodzi o uprawę. A my teraz przemieścimy się z tej szklarni do rośliny, o której mówiłem wcześniej, która wydłuży Wam życie o 10 lat. Tak, słuchajcie, średnia wieku w Polsce jest o 10 lat niższa niż średnia wieku ludzi w Japonii. Dlaczego? Jednym z powodów jest to, że mają fantastyczne rośliny, które po prostu zawyżają ich wiek i regenerują ich organizmy. Właśnie ta roślina to houtunia i teraz Wam ją pokażę. A inaczej pstrolistka sercowata albo tułacz. Jest to bylina wieloletnia, która w naszym klimacie bez problemu zimuje. Roślina bardzo znana w Japonii właśnie ze względu na to, że regeneruje komórki w organizmie i odmładza cały organizm. Właśnie teraz w okresie późnoletnim i wczesnojesiennym te rośliny wybarwiają się niesamowicie. Dlaczego w ogóle rośliny tak się pięknie wybarwiają w tym okresie? Dlatego, że zaczynają pojawiać się chłodne noce. Chłodne noce powodują to, że barwa liści zmienia swój kolor. Rośliny po prostu z liści przekazują coraz więcej składników odżywczych do korzeni, aby przetrwać zimę. W przypadku houtunii, houtunia posiada kłącza, które też mają właściwości zdrowotne, a ja już Wam mówię, jak właśnie zażywać houtunię, aby było dobrze, abyście dodali sobie 10 lat plus waszego życia. Houtunia to roślina, której wystarczy dodawać 10 listków do wody, mieszać je każdego poranka i wypijać taką szklankę. Właśnie w taki sposób postępują Japończycy i udaje im się po prostu żyć dłużej. Houtunia o tej porze ma równie ciekawe barwy jak na przykład inne odmiany roślin jesiennych, do których mogą należeć na przykład żurawki. Żurawki to rośliny, które też mocniej wybarwiają się w okresie właśnie jesieni. Tutaj piękna odmiana z kropeczkami różowymi na listkach lub Żurawka numer 1, którą jest marmolada. Tak ona się nazywa, ponieważ ma taki kolor właśnie ulistnienia. W kolorze marmolady. Ta żurawka rośnie bezawaryjnie i można ją łączyć z wieloma innymi roślinami, aby stworzyć piękne kompozycje. Słuchajcie, zaledwie kilka bylin, a zobaczcie, jak pięknie się komponuje i może rozjaśnić każdy ogród. Połączenie właśnie jasnych barw z czerwonymi czy z takimi srebrnymi daje niesamowity efekt. A za to wszystko odpowiedzialne właśnie jest kilka jesiennych roślin. Podstawową rośliną w zasadzie jesieni są trawy. Trawy są piękne, ponieważ one w okresie jesieni wyglądają po prostu najlepiej. Tu akurat odmiana trawy słoniowej, Vertigo, która dorasta naprawdę do imponujących rozmiarów w ogrodach, czy innej odmiany Pennisetum w takich czerwonych barwach, odmiana Firefox. Oczywiście żurawki zawsze są nieodłączną częścią jesiennych kompozycji, możecie je łączyć z wrzosami czy z wieloma innymi roślinami, takimi jak na przykład brunera. Jest to zaledwie kilka ciekawych bylin, które połączone w całość tworzą naprawdę fantastyczną kompozycję. Jesienią zawsze pięknie będą wyglądały różne rozplenice, dlatego że wytwarzają cudowne kwiatostany w połączeniu z na przykład miskantami, takimi jak miskant alligator, który dorasta też do kilku metrów wysokości, czy z różnymi odmianami rozplenic w kolorze ciemnym tworzą naprawdę fajne zestawienia. A do przodu oczywiście możecie sobie postawić imperiatę, Red Baron, roślina, która ma czerwone liście. Ja Wam teraz pokażę, jak to w ogóle wygląda wszystko w ogrodzie, jeżeli chodzi o kompozycję z trawami. A tak właśnie wygląda połączenie różnych rozplenic i miskantów. Zebrinusy, rozplenice w odmianach Hemel czy Black Beauty komponują się razem po prostu niesamowicie. Kochani, ja mam jeszcze dla Was fajny pomysł. Zdradzę Wam, w jaki sposób możecie z małej rośliny kolekcjonerskiej, takiej jak na przykład syngonium mottled mohito, która bardzo szybko i sprawnie rośnie, jak z tak małej rośliny możesz sobie zrobić big form, czyli piękną, dużą kolekcjonerską roślinę na takim właśnie kokosowym paliku, która dorasta do prawie metra wysokości i ma po prostu dosyć sporą wartość. Musisz mieć sadzonki syngonium mottled mohito. Ja w opisie dam Wam linka do tych pięknych roślin. One u nas są w nadwyżkach, więc są w bardzo niskich cenach. Syngonium mottled mohito rośnie bardzo intensywnie w górę, więc będzie potrzebowało po prostu podpór. Możecie sobie sadzonki zrobić sami z takiej rośliny, jeżeli już taką posiadacie. Bardzo łatwo się ukorzeniają. W przeciągu jednego miesiąca jesteście w stanie wytworzyć na pędzie już gotowe korzenie, które będą swobodnie mogły rosnąć już w glebie. A następnie takie sadzoneczki posadzić sobie bezpośrednio do gleby, włożyć do tej ziemi Palik kokosowy, przytrzymać te pędy na przykład trytrytką czy gumką do takiego palika kokosowego, a roślina intuicyjnie zacznie Wam mocno wyrastać w górę. Rośliny lubią podpory i kiedy rosną na tych podporach, pną się w górę, to liście tych roślin, syngoniów czy różnych innych roślin, które potrzebują podpory, zawsze będą stawały się coraz większe. A tu macie przykład właśnie, jak wygląda syngonium mottled mohito na takich palikach kokosowych i zobaczcie, jak pięknie wybarwiło liści i zwróćcie uwagę na to, że te liście stają się coraz większe. Końcówka lata i jesień to niesamowity czas, jeżeli chodzi o rośliny, ponieważ w tym czasie one mają najpiękniejszy wygląd, szczególnie właśnie jeżeli chodzi o te rośliny ogrodowe. Wtedy właśnie wyglądają najlepiej. Tutaj dichondra o pięknie przewieszających się pędach nawet do metra długości. Ja dzisiaj wybrałem dla Was trzy rośliny, które mają ciekawe barwy, żółte. Jednak te barwy są żółte przez cały okrągły rok, chociaż troszeczkę mocniej właśnie, intensywniej lśnią tymi kolorami w okresie jesieni. A oto one. Philodendron hederaceum. Piękne pnącze, które będzie się przewieszało lub będzie się zahaczało o tego typu tyczki bambusowe i wypełniało całą powierzchnię tych kratek. Jest to pnącze, które ma dosyć wolne przyrosty, ale za to ma ciekawą barwę liści. Im w bardziej słonecznym miejscu go umieścimy, tym te liście będą bardziej żółte. Nawet właśnie w okresie jesieni warto te rośliny gdzieś przestawiać do słońca, ponieważ barwy jej będą bardzo ciekawe. Właśnie plusem tych roślin jest ta uniwersalność, że możemy je prowadzić zarówno w górę na takich kratkach, jak i możemy je pozostawić do przewieszania się, aby po prostu wylewały się z Waszych doniczek. Kolejną rośliną o ciekawych barwach jest filodendron Prince of Orange. I tu jest właśnie ciekawa sytuacja, bo roślina jako mała wybarwia się w bardziej intensywnych kolorach żółtych, natomiast im roślina jest większa, tym te kolory są bardziej stonowane. Tu macie filodendrona Prince of Orange w wersji dorosłej. Jak widzicie, już te kolory liści są zupełnie inne. Ale warto sobie właśnie nabyć taką sadzonkę i w przeciągu 2 do 3 lat urośnie on u Was właśnie do tak dużej postaci. Więc na pewno trzeba mu zarezerwować troszeczkę więcej miejsca, jeżeli chodzi o szerokość, bo te liście rozprzestrzeniają się na boki, ale roślina jest bardzo fajna, bo ona w tych zestawieniach Waszych z innymi roślinami zielonymi naprawdę wygląda fantastycznie. No i oczywiście liderką na pewno tutaj będzie filodendron Painted Lady, którego kolory przechodzą przez zieleń, żółte barwy i czasami pomarańczowe. To pnącze jest naprawdę wyśmienite i z takiej formy do tak olbrzymiego okazu będziecie musieli poczekać około 2 do 3 lat, właśnie używając podpórek kokosowych, w które ta roślina będzie zaplątywała swoje korzenie powietrzne. Więc ja osobiście uważam, że filodendron Painted Lady tutaj wygrywa. Jakie rośliny przygotowaliśmy w tych tygodniach w promocji dla Was?
To przede wszystkim filodendrony, które tutaj królują w naszym sklepie internetowym na florensmarket.pl. <clears throat> Jedną z tych roślin, które w tym czasie mamy w promocji, jest filodendron. Filodendron tripartitum, czyli trójdzielny taki filodendron, który ma bardzo fajne ulistnienie składające się z takich trzech części. Jest to mega kolekcjonerska roślina, która w tym momencie jest do zgarnięcia w niesamowitej cenie. Te rośliny są zazwyczaj bardzo drogie, a w przeciągu następnych 2 tygodni macie je jeszcze w fajnych, ekskluzywnie niskich cenach. Oczywiście do każdych zamówień <laughs> rozdajemy Wam rośliny gratis. W następnym czasie na pewno będziemy rozdawać saksifragę, stoloniferę. Zapraszam Was serdecznie i wszystkiego zielonego, kochani. Do zobaczenia. Cześć!